Dziś wspominamy jedno z najważniejszych wydarzeń najnowszej historii – Porozumienia Gdańskie. To wtedy narodziła się Solidarność, a wraz z nią nadzieja milionów Polaków na wolność i sprawiedliwość. Dziś w kontekście politycznych sporów i prób zawłaszczania historii warto przypomnieć, że to siła społeczeństwa i odwaga robotników stały się fundamentem polskiej wolności. Zaczynamy Ekspres Plus. Natalia Rzeźniczak, zapraszam.
Po raz pierwszy w historii władze komunistyczne zostały zmuszone do dialogu ze społeczeństwem. Efektem były porozumienia sierpniowe podpisane w Gdańsku czterdzieści pięć lat temu. Tragiczny wypadek niedaleko Lublina. Podczas przymusowego postoju zginęło dwóch mężczyzn. W czasie zmiany koła najechała na nich ciężarówka. W Plusie zajrzymy też na dożynki w Zachodniopomorskiem. Przy święcie rolnicy narzekają na ceny w skupach. A w przeddzień kolejnej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej posłuchamy hymnu kurierów tatrzańskich.
czterdzieści pięć lat temu w Gdańsku podpisano tak zwane porozumienia sierpniowe. Ten przełomowy moment był zwieńczeniem strajków w całym kraju i jednocześnie oficjalnym początkiem Solidarności. Ten obywatelski ruch był światowym fenomenem. Komunistyczne władze robiły co mogły, żeby rozbić związkowców, ale ostatecznie musiały ugiąć się pod społeczną presją.
Na początku sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, pięć miesięcy przed osiągnięciem wieku emerytalnego, ze Stoczni Gdańskiej zwolniono Annę Walentynowicz. To dało powód do rozpoczęcia strajku. Kilkanaście tysięcy osób w Gdańsku domagało się przywrócenia jej do pracy. Do tego postulatu szybko dołączono kolejne, a strajkowały zakłady w całym kraju. Sformułowano listę dwudziestu jeden żądań.
Drugorzędną rzeczą były prawa pracownicze, o które też żeśmy zabiegali. A właśnie fundamentalną sprawą było to, żeby odzyskać niepodległość, żeby sami o sobie Polacy mogli stanowić, a nie żeby to była decyzja mocarstw zewnętrznych.
Po raz pierwszy w historii władze komunistyczne zostały zmuszone do dialogu ze społeczeństwem. Efektem były właśnie porozumienia sierpniowe podpisane czterdzieści pięć lat temu. W ten sposób narodziła się Solidarność, która niebawem zrzeszała dziesięć milionów członków.
To wszystko powodowało, że no, czuliśmy się wreszcie, że jesteśmy wolnymi Polakami. Oczywiście to przerwał stan wojenny, ale ducha nie zgasił.
Komunistyczne władze robiły co mogły, aby podzielić strajkujących. Działacze opozycji byli inwigilowani i nie brakowało także wśród nich komunistycznych agentów, którzy mieli rozbić zryw narodowy. To jednak się nie udało, choć macki S B sięgały samej góry Solidarności, czego przykładem jest Lech Wałęsa.
Był przewodniczącym Solidarności, ale nikt Nie zabroni nam opisywać rzetelnie i mówić prawdę o tym, kim był Lech Wałęsa, i za to dziękuję Sławomirowi Cenckiewiczowi.
Obecny szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego ujawnił dokumenty, z których wynika, że Lech Wałęsa był tajnym współpracownikiem S B o pseudonimie Bolek. Były przewodniczący Solidarności zmieniał swoje wersje dotyczące swoich kontaktów z bezpieką. Lech Wałęsa zarzucał także Sławomirowi Cenckiewiczowi fałszowanie jego teczki. Po sześcioletnim procesie sąd prawomocnym wyrokiem ostatecznie wskazał, że żadnych fałszerstw nie było i tym samym potwierdził niejako skomplikowaną przeszłość byłego prezydenta i przewodniczącego Solidarności.
Tragiczny wypadek na trasie S siedemnaście niedaleko Lublina. Podczas przymusowego postoju zginęło dwóch mężczyzn. Zostali potrąceni przez samochód ciężarowy. Policja zatrzymała jego kierowcę.
Droga ekspresowa S siedemnaście. Według wstępnych ustaleń policji w miejscowości Sieprawice dwaj mężczyźni w wieku czterdziestu dziewięciu i dwudziestu ośmiu lat jadący busem zmuszeni byli do wymiany koła. Mieli na sobie kamizelki odblaskowe, a miejsce było oznaczone trójkątem ostrzegawczym. Pomimo tego zostali potrąceni przez samochód ciężarowy. Jego kierowca, dwudziestoośmioletni obywatel Ukrainy, był trzeźwy. Osiem wykroczeń to w niespełna dwie godziny. Tak zakończyła się akcja Bezpieczna S pięć Dron policjantów ze Świecia w Kujawsko-Pomorskiem. Działania były prowadzone na odcinku między miejscowościami Święte i Sartowice. Drogówka namierzyła głównie tak zwane wyścigi słoni. Kierowcy nie zastosowali się do zakazu wyprzedzania na ekspresówce obowiązującego dla kierujących pojazdami ciężarowymi. Za takie przewinienie grozi mandat w wysokości tysiąca złotych i piętnaście punktów karnych. Zniszczony fragment historycznej bramy numer dwa Stoczni Gdańskiej i zatrzymane trzy osoby. To efekt zadymy, jakiej dopuścili się przedstawiciele tak zwanego ostatniego pokolenia. Policjanci zobaczyli przed stocznią podejrzanie zachowujących się ludzi. Podczas próby wylegitymowania dwie z nich wyjęły gaśnicę i rozpyliły pomarańczowy proszek. Budynek, którego elewacja została zanieczyszczona, znajduje się w rejestrze zabytków. Policja zatrzymała zadymiarzy, trzy kobiety i dwóch mężczyzn.
W plusie zobaczymy dyscyplinę, która łączy precyzję, refleks i odwagę. Szybkość, napięta cięciwa i adrenalina na naj-, najwyższym poziomie. Widowisko, przy którym naprawdę trudno oderwać wzrok.
Najpiękniejsze widoki Podlasia stały się tłem dla Mistrzostw Polski w łucznictwie konnym. Ta dyscyplina sportowa do Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej ściągnęła tłumy. Była tam też nasza reporterka. São Paulo w Brazylii na jeden wieczór zamieniło się w widowiskowe kino plenerowe. W Ekspresie Plus powiemy, dlaczego widzom ciężko było skupić się na filmie. Bartosz Zmarzlik w finale żużlowego Grand Prix znów pokonany. Jednak walka o Mistrzostwo Świata trwa. Wszystko rozstrzygnie się we wrześniu w Danii.
Rolnicy świętują. W całej Polsce odbywają się dożynki. To oczywiście czas na spotkanie z folklorem, ale też czas oceny. Plon nie jest zły. Sens powiek spędzają jednak ceny w skupach.
Msza święta, korowód wieńców, a później tańce i śpiew. Tak wyglądały dożynki między innymi w Mieszkowicach na Pomorzu Zachodnim. Nie brakowało wyrobów od kół gospodyń wiejskich. Ciekawostką były warsztaty rzemiosł dawnych. Uczestnicy sprawdzali się w pradawnej kuchni czy kuźnictwie, ale mogli poznać także pracę rymarza czy skórnika. Choć rolnicy borykają się także z problemami.
Przymrozki i susza spowodowały, że są to plony przeciętne. W naszym rejonie nikt nie zbiera dziesięciu czy dwunastu ton zboża. Średnia jest w granicach pięć sześć ton. No ale z niepokojem patrzymy, że od trzech tygodni cały czas ceny zboża spadają.
Przykładowo cena żyta to zaledwie nieco ponad pięćset złotych za tonę. Rolnicy uważają, że to przez niekontrolowany napływ zboża z Ukrainy i spadek produkcji trzody chlewnej. Ponoć koń w galopie jest jednym z najpiękniejszych widoków, ale na Podlasiu są ładniejsze. Na przykład koń w galopie, którego dosiadł łucznik i na dodatek w czasie galopu strzela do celu. Łucznictwo konne to stosunkowo młoda, ale bardzo widowiskowa dyscyplina sportowa, która rozwija się w błyskawicznym tempie. W ten weekend tereny Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej stały się areną rywalizacji najlepszych łuczników konnych w kraju w ramach tegorocznych Mistrzostw Polski. Przez trzy dni ponad trzydziestu zawodników rywalizowało w trzech kategoriach wiekowych, a ich wyjątkowa prezencja dowiodła, że ze zwierzętami znają się oni jak łyse konie.
Warrenowie, najbardziej znane na świecie małżeństwo specjalizujące się w egzorcyzmach, wraca na kinowe ekrany. Horror Obecność cztery, Ostatnie namaszczenie, który zobaczymy już w przyszłym tygodniu, ma być ostatnią produkcją z tej serii.
To w horrorze. Więcej nie zdradzimy. Film można będzie obejrzeć w polskich kinach od piątku. Najbardziej znani na świecie himalaiści w strefie Expo w Lądku Zdroju na Dolnym Śląsku. Festiwal Górski imienia Andrzeja Zawady to wydarzenie, które co roku przyciąga tysiące miłośników gór, wspinaczki, podróży i outdooru. W programie spotkania, warsztaty, wycieczki i koncerty. Gośćmi tegorocznej trzydziestej edycji festiwalu będą między innymi Reinhold Messner, Piotr Pustelnik, Krzysztof Wielicki i Justyna Kowalczyk-Tekieli. Impreza rozpocznie się w czwartek i potrwa do niedzieli. Przed nami kolejna odsłona Wesoła Jazz Festival. Tej jesieni w warszawskich placówkach kulturalnych zobaczymy i usłyszymy najbardziej znane standardy jazzowe w wykonaniu małych i dużych gwiazd. Pierwszy koncert już dziś wieczorem. O dziewiętnastej na scenie plenerowej Ośrodka Kultury Dzielnicy Wesoła wystąpi Rawfish Feat Marta Arpini. Piątek też będzie się działo. W Villa Toscana w Wesołej odbędzie się Jam Session. Laureatów festiwalu poznamy w listopadzie.
W Kopenhadze pływacy wskoczyli do wody i zamienili miejskie drogi wodne w kolorową scenę. Na przeprawę o zachodzie słońca zabrali ze sobą świecące boje, które stworzyły niepowtarzalną atmosferę, zarówno dla sportowców, jak i dla kibiców śledzących czujnie ich zmagania z lądu. Bo choć trasa liczyła zaledwie dwa kilometry, wspomnienia po niej będą świecić znacznie dłużej.
To nie pływające lampiony, a świecące kolorowe bojki pływackie, które miały zapewnić bezpieczeństwo podczas corocznego dwukilometrowego wyścigu przez miasto.
It is so special that we have the night swim.
To naprawdę wyjątkowe, że mamy nocne pływanie.
We have seven hundred swimmers going around the parliament here at night, and we can enjoy the sunset.
siedemset osób pływa wokół parlamentu. Możemy podziwiać zachód słońca, oglądać światła rozświetlające wodę. To bardzo przytulne, romantyczne, po prostu wspaniałe przeżycie.
We can see the lights uh, lighting up the water.
Nocne wydarzenie było częścią cyklu zawodów pływackich o charakterze sportowym i rekreacyjnym, który odbywa się co roku w porcie w Kopenhadze, bo w Danii nawet pływanie po zmroku ma swój własny blask. São Paulo, lądowisko dla helikopterów, piękna panorama miasta i kino plenerowe. W największym mieście Ameryki Łacińskiej odbył się seans, który nawet dla miłośników kinematografii był prawdziwym wyzwaniem, bo w takich okolicznościach nie wiadomo, czy podziwiać film, czy piękny panoramiczny widok.
Skupię się i na filmie, i na widoku.
Vixe, eu vou prestar atenção no filme, na vista, eu vou ficar perdida, mas é incrível.
Po prostu się zatracę. Będzie niesamowicie i myślę, że będzie czas, żeby wszystko obejrzeć.
Vai ter um momento para tudo, para olhar para lá e para cá.
Popcorn, napoje, w tle migoczące światła miasta, a na ekranie towarzystwo Lady Gagi i Bradley'a Coopera w filmie Narodziny Gwiazdy to recepta na wieczór idealny. Osiołkowi w żłoby dano, w jeden owies, w drugi siano. Nie, to zupełnie inna bajka. W mieście Robledo de Chavela, położonej około siedemdziesięciu kilometrów od Madrytu, pewien osiołek wpadł do studni z wodą. Potrzebna była interwencja strażaków. Ci wykorzystali specjalną uprząż i podnośnik. Zwierzę spoglądało na funkcjonariuszy wyraźnie przestraszone. Mężczyźni założyli mu więc na pysk koszulkę, by nie podglądało akcji ratunkowej. Przytulili, wygłaskali, a po wszystkim okazało się, że powiedzenie uparty jak osioł może odejść w niepamięć.
Początek września zapowiada się ciepło, ale dość kapryśnie. Wszystko przez burze, które zdominują mapy pogodowe na najbliższe dni. Szczególnie dużo pojawi się ich w środę. Temperatury w granicach od dwudziestu jeden do dwudziestu dziewięciu stopni. We wtorek pogodna i słoneczna aura utrzyma się w centrum i na zachodzie. Za to od zacho- na wschodzie, za to od zachodu zacznie wkraczać strefa burz i opadów deszczu. Termometry pokażą wysokie wartości do dwudziestu dziewięciu stopni na Mazowszu. Środa w całym kraju obfitować będzie w deszcz i błyskawice. Jedynie na południowym zachodzie jest szansa na odrobinę słońca. Najcieplej będzie na Podlasiu dwadzieścia dziewięć stopni, a najchłodniej na Pomorzu dwadzieścia jeden stopni. W czwartek opady i burze utrzymają się jeszcze w północnej Polsce. W pozostałych regionach zachmurzenie umiarkowane. Zakres temperatur wyniesie od dwudziestu jeden do dwudziestu ośmiu stopni.
Podczas meczu Realu Madryt z Majorką nie można było narzekać na nudę. Królewscy przegrywali zero jeden, aby finalnie zwyciężyć dwa do jednego. Co ciekawe, sędzia nie uznał drużynie z Madrytu aż trzech goli.
Pierwszy raz trafili do siatki już w szóstej minucie. Na spalonym był jednak Kylian Mbappé. Gdy wydawało się, że bramka dla gospodarzy to tylko kwestia czasu, niespodziewany cios wyprowadziła Majorka. Mimo tego Real nie zwolnił tempa. Wrzucił wyższy bieg i w zaledwie dwie minuty objął prowadzenie. Po chwili piłka zatrzepotała w siatce po raz czwarty, ale Mbappé znów złamał linię spalonego. Jego los podzielił także Arda Güler, autor trzeciej nieuznanej bramki. Koniec końców Real dowiózł korzystny wynik i objął prowadzenie w La Liga. Warto również wspomnieć o Manchesterze United. Czerwone Diabły wygrały pierwszy mecz w tym sezonie, pokonując Burnley trzy do dwóch po golu z ostatniej minuty spotkania. Czarną serię kończy także Motor Lublin. Ekipa Mateusza Stolarskiego niespodziewanie triumfowała w meczu z wiceliderem Górnikiem Zabrze. Wygrana jeden do zera przełamała serię czterech spotkań bez wygranej.
Trzeba też spojrzeć z naszej strony na jedną rzecz. My cztery mecze graliśmy na wyjeździe, a nasza siła tkwi w meczach u siebie. To jest trzeci mecz na zero z tyłu. Mam nadzieję, że to będzie mecz założycielski Motoru w tym sezonie.
Dziś w ostatniej kolejce przed przerwą na zgrupowanie reprezentacji o emocje zadbają nasi pucharowicze Lech, Legia, Jagiellonia i Raków. Bartosz Zmarzlik pokonany czwarty raz z rzędu. Polak znów oglądał plecy Brady'ego Kurtza w finale żużlowego Grand Prix. Było to bolesne, gdyż Polak świetnie radził sobie we wcześniejszych biegach Grand Prix Wrocławia. Z drugiej strony i tak utrzymał przewagę trzech punktów nad Australijczykiem. To efekt dwóch dodatkowych punktów zdobytych we wcześniejszym sprincie. Kwestia tytułu rozstrzygnie się więc podczas ostatniego wyścigu o Grand Prix Danii. A na koniec wracamy na futbolowe boiska. Te sprezentowały nam prawdopodobnie najbardziej niecodzienną cieszynkę ostatnich lat. To sceny po golu grającej w lidze okręgowej Rzekunianki Rzekuń. Celebrująca ekipa jeden po drugim wpakowała się do pobliskiego Tojtoja. Czy był to trening przed pociągową wycieczką w Indiach? A może dodatkowe zajęcia szkoły klaunów? Trudno stwierdzić. Puenta w tym przypadku to temat rzeka.
W czasie drugiej wojny światowej kurierzy tatrzańscy przeprowadzali emisariuszy i przenosili dokumenty, przemierzając trasę Zakopane-Budapeszt. W przeddzień rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej Muzeum Tatrzańskie upamiętniło bohaterów piosenką.
Na zielony regiel turni przełęczami. Na zielony regiel turni przełęczami. Zdążali kurierzy ojczyźnie oddani. Ej, ojczyźnie oddani.
Za niejedną wantą śmieszku kała w oczy. Za niejedną wantą śmieszku kała w oczy. Kiedy Budapesztu kurier z misją kroczył. Ej, kurier z misją kroczył.
Hymn Kurierów Tatrzańskich można będzie usłyszeć podczas wieczornego meczu pomiędzy K S Cracovią a Legią Warszawa. A co dziś usłyszymy i zobaczymy w głównym wydaniu wiadomości? Sprawdzamy.
Jesień obywatelskiego gniewu. Propaganda bezpieczeństwa. Zbrojeniówka do prywatyzacji.
To wszystko w plusie, ale jak w każdą niedzielę zachęcamy, by pozostać z nami, żeby trochę się wyluzować. Za moment Paulina Bilińska i Ekspres Republiki Luz.